Tam jak hamują.
No teraz tam mają trochę lepszą.
Przez chwilę.
A jeszcze zacznie slalom. Kurwa, ja pierdolę. Ludzie, no nie, no to to trzeba nagrać. <laughs> Ja. I wysłać do jakiegoś ministra. A przynajmniej to... No kurwa mać. Takie dziury.
No to mówię, szutrowa jest lepsza.
No, nieraz tak.
Pewnie.
Szczególnie jak mało używana i niewyjeżdżona, to...
No nie no, na szutrowej się takie dziury nie narobią. Będzie tu najwyżej
A ko mnie...
No ja wiem, takie no trochę
taka, ale...
Ko mnie tir zapieprza lewą stroną, zaraz nas będzie wyprzedzał chyba.
łagodniejsze, nie? <laughs>
No za wolny jesteś, panie.
No to już przyspieszymy.
Kurwa, to...
On ma większe koła, to mu do takich małych dziur nie wpada.
O, tamten zaczyna slalom. Kurwa, to my w Gliwicach gdzieś będziemy na piątą. No tak mi wyszło, jak popatrzyłem. Może pojedziemy inną drogą, tamta droga była lepsza.
No. <laughs>
pięć kilometrów uszkodzona nawierzchnia. O, tam się horror zaczyna, ja pierdolę.
No, teraz dopiero będzie, uje.
To to już w ogóle... Ja.
Na drugą przejedź to.
No zaraz, muszę widzisz.
Trzeba uważać, żeby ktoś z, z tyłu też nie wpadł na ten sam pomysł. Ja. I jasna, kurwa. Jeszcze woda stoi, to w niektórych to nie widać jak głęboko do dna. No nie, no po prostu taką drogę zrobić.
Kurwa, jebane.
A tam nie ma tej kulki do zakręcenia.
<laughs>
Czekaj.
Teraz to ja nie będę patrzył. Zostaw, Arek, zostaw.
Czekaj, ja, ja przykręcę, dawaj. Albo nie.
Ja. No, jedziemy na czołówkę. O.
No wiedź na swój pas, czemu nie wiedziesz?
No zaraz.
<laughs>
<laughs>
O,
Arek.
ja pierdolę.
Chcesz, żebyśmy kurwa koło stracili?
Co?
Ludzie, no nie no.
To jest nieprawdopodobne.
Tu, tu już w ogóle asfaltu nie ma, tu już trzeba jest.
I my chcemy do zachodu. Kurwa, z czym? Nawet w Afryce nie mają takich dróg.
Ja pierdzielę, masakra jakaś.
No jeszcze pięć kilometrów i będzie.
No jest szansa chyba, że się trochę poprawi.
Chwilowe jest.
Kurwa, tamta jeszcze po drugiej stronie. No, tu już jest prawie gładko.
O kurwa.
<laughs> Mówiłem, że to, że to chwilowe, mówiłem.
Uuu! Ja, oż kuźwa.
Ja cię pierdolę.
No. <laughs>
Kurwa. To jest kurwa niemożliwe.
Ja, no nie. Ludzie.
A ten typ za mną jak jedzie w lewo, w prawo, bidok w lewo, w prawo.
I powiem wam, że jechałem tu no prawie trzy tygodnie temu i nic się nie dzieje, nie? Nawet tego mówię, nie zasypują.
No,
Tak jakby to w dupie mieli.
Ale tak było?
bo zasypywać to ja nie wiem, czy taką praktykę stosują, bo to...
Tak, dokładnie tak samo, no mówię ci, że teraz jest tylko więcej jeszcze, bo wtedy było tak samo podziurawione, ale mam wrażenie, że jeszcze więcej tego
Mhm.
Bo jakby tu przyjechali zasypywać, to jeszcze ludzie by ich rozjechali ze złości.
wylano.
Się lepiej nie pokazywać, kurwa mać, udawać, że się nie wie, nie?
Ale naprawdę ile żyję, że w życiu takiej drogi nie widział.
No, no to jest naprawdę, no, to tylko kurwa za granicę wysłać ten film, kurwa mać.
No po co kręcę?
Ja pierdolę, taka droga.
Znajdzie się u mnie na kanale.
No ja żyję parę lat, ale naprawdę nie widziałem kurwa czegoś takiego. To afera jest jak tam kurwa na, na nie wiem, na, na dwustu metrach jedną dziurę znajdą gdzieś w mieście, to potem w telewizji pokazują.
Fajnie na YouTubie to wyjdzie, nie? Bo jaki najebany jakiś jeździ.
<laughs> Jeszcze mandat dostaniesz za przekraczanie ciągłej.
<laughs>
A.
<laughs>
A w ogóle to bym zbadał na zawartość alkoholu we krwi, bo tak jeździ od jednego krawężnika do drugiego.
Tak.
No to też nie, patrz, z daleka widać dziurę.
No, no, to jest cała, mówię, taka.
No a tu mają jakieś kruszywa, tam niedaleko, kurwa, mina, mijaliśmy,
Ja.
No mówię, jak patrzyłem, to w różnych miejscach już łatali te dziury, nie?
było coś, kurwa mać.
W jakikolwiek sposób, z jakimi zalepili to tym takim i ubili tuczkiem tym tą.
Tak? No ale to już jest tak gęsto, że ja nie wiem, czy pojedyncze dziury jest tu sens, kurwa,
No,
No
łatać, nie?
ale zasypaliby to czymkolwiek.
nie, no skąd?
Ale to nie wiem, to to wyjeżdżą auta, no. To jest tak...
No dobra, ale <laughs> teraz się tu prawie przejechać nie da.
No bo niedawno w, tele, w telewizorze pokazali, jakiś facet się wkurwił, tam chyba droga przed jego domem, czy do jego domu i kurwa kupił sobie worek asfaltu i, i tam udeptywał, nie? Zasypał to i udeptywał, no ale co, on sobie mógł poklepać łopatą i, i, i nogami, nie? Podeptać.
No.
No ale to, to można, jak jest tam dziura w jakiejś odległości od następnej, a tu kurwa dziura na dziurze, no to nawet jak tu coś wsypią, to to auta wyjeżdżą to.
No ja wiem, to się nalepi na opony, to wylezie, nie?
To po prostu trzeba zacząć robić drogę.
Chyba koniec już, nie?
Ja, tutaj już się
Cholera wie.